Czemu zostawiłeś mnie na parkiecie? Straszne. Udajemy parę. Więc nie bierz sobie tak tego do serca. Gdzie twoje poczucie humoru? Podeszłam do ciebie, żeby uwolnić się od mamy. Jasne? Rób co chcesz. Kocham cię. Co? Uwierzyłaś. Kretyn. Zaraz Cię dopadnę i oberwiesz. Mam jedną piosenkę, ale nie wiem, czy Wam się spodoba. Na pewno nie. Zawsze musisz się wtrącać? Zagraj. Zawsze możemy ją zmienić. Mam lepszy pomysł. Zróbmy kower jakiegoś przeboju. Wtedy sukces murowany. Zajmie nam to więcej czasu, ale warto. Kochanie, zagraj swoją nową piosenkę. Dobrze.